Siemanko, tu LukasPlayGames i gramy w Ace of Spades. Będę miał dla was trzy informacje dotyczące właśnie moich filmów. Więc idźmy do fioletowych, zabierzmy sobie snajperkę. Dobra, pierwsza sprawa jest o tym, że jak wam się podoba filmik, możecie dawać łapki w górę. I jeszcze takie coś, druga informacja będzie o tym dotycząca, że mój starszy brat też ma filmiki. To jest Patryk Patrolos. Możecie wejść i dać też łapki w górę. Mówię wam, fajne, fajne filmy ma. A trzecia informacja jest o tym, że możemy z Patrykiem no, zrobić razem filmy. Takie rodzinne. Na przykład z Ace of Spades. Spades. No dobra, to na razie będę budować. Na razie będę grał, a potem wam powiem inne informacje dotyczące tej gry. To na razie grajmy. Okej, to mówię dotyczącej tej gry, co nie? Tu można budować też i strzelać. Mamy tu łopatę. To jest taki na niby Minecraft, tylko tu się strzela i można budować, ale inna grafika w ogóle jest. Inne w ogóle i nie da się dokopać dalej. O, patrzcie. Widzicie, nie da się. Więc w niektórych mapach są też takie i nie ma na przykład takiego czegoś, albo takiego czegoś, albo wody. Właśnie ja jestem takim, co nie, tak patrzymy na tego człowieka, a co nie, my musimy na przykład, no, zabiłem się, dziękuję, więc To jest takie coś, co nie? Że na przykład musimy budować aż do tego. Albo takie coś, że musimy zabijać przeciwników. Więc ja wolę budować niż zabijać. Albo jeszcze jest takie coś, taka teczka. Kiedy ją zabierzesz, dostajesz 10 punktów. I musisz z tym iść do bazy. Z tą teczką. Więc nie wiem, jak wam się podoba. Może wam się podoba, nie wiem jak wam. Nie wiem, co on robi. Dobra, to jest w ogóle snajperka. To pokażę wam jeszcze inne bronie. Ale mam jeszcze jedną informację, że mogę sobie zainstalować moda. Nie wiem, czy będzie wam się podobało. Może będzie, a do niektórych nie. Więc możecie pisać komentarze, czy mam brać te mody, czy nie. Właśnie mamy też takie klocki. O, na przykład jak dacie na to E, to macie ten kolor, który macie. O, ten, o. I naciskasz myszką, to buduje. Właśnie to jest shotgun. Można też rzucać granatami. Można przytrzymywać i normalnie. I nie wiem, czy tu można... O! Łopatą można też normalnie, jednym, tak. A drugą myszką tak, o, to. A drugim przyciskiem myszy to zabiera 3. O, pokażę wam. Kiedy tutaj się dokopię trochę. O, nie jest 1, 2, 3. O. I 3 zabrało. I możemy też klękać. Więc może wam się podobać ta gra. Możecie też w nią grać i możecie też nagrywać. Więc nie wiem, czy się wam podoba, ale teraz już kończę. Że jeszcze minutkę sobie pogram i kończę. Więc na razie sobie pograjmy i potem powiem koniec. I powiem, że kończę. Więc grajmy, idziemy do bazy.
Mogę też nagrać filmiki z Minecrafta, ale nie wiem, czy mi się uda. Więc może mi się udać, a może i nie. Super. I mamy też nową broń. Maszynówka. Że szybko strzela. Okej, więc idziemy przez tą dziurę. Tą też, może coś tu będzie. Nie, nie ma nic. Tu jest slide on ready. Okej. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Więc może wam się podobać, a może nie. Nie wiem. I mam dwóch. I trzeciego. Nie, ile już tu mam? Uff, jak dużo. Pięciu. Pięciu już. Mój rekord to... Okej. Więc to jest jeszcze 30 sekund. Za chwilę kończę w ogóle. Będę też robić filmiki też. Z innej gry, jak napiszecie coś z jakiejś gry. Jakiejkolwiek. Może też... Nie wiem. Ale chyba będzie wam się podobało. Więc za chwilę kończę. No dobra. To w kolejnym odcinku znów będę i będzie dłużej. To cześć. To na razie.